Czego chcesz?
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Uważaj na siebie.
Chwilkę się zrelaksuję.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Powinien był wiedzieć.
Wątpię, czy masz rację.
Bestia została ubita.
Ba,
Tego będzie jeszcze
Nic wielkiego się raczej nie
przegapiłem to.
więcej.
wydarzy.
Nie udało nam się dopaść Thorusa. O!
Ale nadal mi się to nie podoba.
Nie przejmuj się Thorusem, Gorn.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Byłeś potrzebny tutaj, w Vengardzie.
Robi się coraz gorzej.
Musiałem chronić stolicę.
Uważaj na słowa.
A z Thorusem policzymy się już wkrótce.
Tylko tego nam trzeba.
Gorzej już być nie może.
Masz rację, jak zawsze zresztą.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Dziękuję, przyjacielu.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Czas wypełnić kolejną część planu.
Cóż, oto mamy problem.
Zanim to nastąpi, chciałbym złożyć ci przysięgę
Wiem, człowieku, wiem.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
wierności. Sam nie zdołałbym tego zrobić, więc
Niektóre problemy sam się
Jasne.
chciałbym, abyś to ty
rozwiązują.
Mimo wszystko tak nie może być.
odtąd władał Myrtaną, mój panie.
Naprawdę myślisz, że
Mój władco, zgodzisz się zostać mym królem?
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Zgadzam się.
wszystko jest możliwe?
Królu, przysięgam ci wierność.
Wątpię, czy masz rację.
Odtąd mój miecz jest
Powinien był wiedzieć.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
twoim mieczem. Zasiądź na tronie.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Ale nadal mi się to nie podoba. Robi się coraz gorzej.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Dobrze się spisałeś.
To, że Thorus się
Tylko tego nam trzeba.
Lepiej zważaj na słowa.
nam wymknął, rozwścieczyło mnie. Zawiedliśmy cię, mój przyjacielu.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Gorzej już być nie może.
Thorus i tak pewnego dnia spotka swoje przeznaczenie i będzie to dla niego przykre
Cóż, oto mamy problem.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
doświadczenie. Udało ci się obronić Vengard, naszą stolicę.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Na razie to wystarczy.
Wiem, człowieku, wiem.
Sukces ten zawdzięczamy tobie.
Jasne. Mimo wszystko tak nie może być.
Niektóre problemy sam się rozwiązują.
Widzę teraz, że stało się tak dzięki wszystkim dokonanym przez ciebie czynom.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Okazało się, że nie sprawdziłem się jako obrońca tych ziem.
Naprawdę myślisz, że
Chciałbym, żebyś to ty dzierżył ster
Wątpię, czy masz rację.
wszystko jest możliwe?
rządów w Vengardzie i byś poprowadził nas w lepszą przyszłość.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Powinien był wiedzieć.
Proszę cię, byś został naszym królem.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Czy zgadzasz się, by objąć tę funkcję?
Tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Tak.
Robi się coraz gorzej.
Będę twoim najwierniejszym sługą, królu Rhobarze.
Jakbyśmy nie mieli dość
Oto
Tylko tego nam
problemów.
twój tron.
trzeba.
Walczyłem za tę ziemię i przelałem dla nich wiele krwi.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Musiałem przezwyciężyć setki przeszkód, by ujrzeć nową Myrtanę.
Cóż, oto mamy problem.
Sprawię, że jej chwała będzie trwać wiecznie. Zawsze będę ją chronił.
Niektóre problemy sam się
Nadszedł czas
Niektóre rzeczy nigdy się nie
rozwiązują.
zmian.
zmieniają.
Niniejszym oświadczam, że biorę Myrtanę we władanie.
Wątpię, czy masz rację.
Niniejszym ogłaszam siebie władcą nowej, zjednoczonej Myrtany.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Jam jest król Rhobar III, jedyny, prawdziwy władca
Ale nadal mi się to nie podoba.
Tego będzie jeszcze więcej.
Myrtany.
Walczyłem za tę ziemię i przelałem dla nich wiele krwi. Musiałem przezwyciężyć setki przeszkód, by ujrzeć nową Myrtanę. Sprawię, że jej chwała będzie trwać wiecznie. Zawsze będę ją chronił. Nadszedł czas zmian. Niniejszym oświadczam, że biorę Myrtanę we władanie. Niniejszym ogłaszam siebie władcą nowej, zjednoczonej Myrtany. Jam jest król Rhobar III, jedyny, prawdziwy władca Myrtany.